Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dark Wolf i zapraszam was na pierwszy odcineczek z serii Let's Play Gwint, Wiedźmińska gra karciana. E, tak jak każdy wie, wiem, bo dopiero odpaliłem tą grę, skoczyłem ten tutorial. W międzyczasie my robimy malutką przerwę od Sadoksów, więc po prostu wyjaśnię wam, o co chodzi. Gwint! Kto grał w Wiedźmina Trójkę, na pewno zna tą grę, którą po prostu... No, mamy karty, które graliśmy zawsze w tawernie czy w innych, żeby zrobić trochę monet. Ale tak czy siak, yy, co mogę powiedzieć? Na pierwszy oko jeszcze nic nie widziałem, to jest zamknięta beta, więc będziemy musieli wszystko sobie poobserwować. Na razie, jak widziałem w tutorialu, nawet jeżeli obskoczyłem, jest troszeczkę innym niż sądziłem. No, ale zobaczmy na razie, jak działa. Oczywiście przypominam jeszcze raz, że to jest zamknięta beta. Może być wszystko zmodyfikowane. Mam tutaj samouczki. Ja na razie kart jeszcze nie widziałem. Oczywiście możemy stworzyć talię. Ja zawsze grałem, nigdy nie grałem Skellige. Ja bardziej wolałem zawsze północną. Zobaczmy, co takiego ciekawego może znaleźć. Okej, mamy Geralda z Rivii. O, ładnie animowane, jako w ruchu. Mamy te redańskie rycerze. A mamy jedno, jedną pierdoloną piechotę? Eee, nie ma, była dobra kiedyś karta. O, białe pasy. Ale nie ma chyba tego komba, który był w tym, jak widzę. Oblężeniowe też, oblężnicze były inne. No ale to nawet normalne, że oni musieli trochę pomylikać. Ale zobaczymy. Że, o, porosło ci jaskółka. Siłę jednostki. Tej, której prawdziwie nigdy karty nie widziałem jako w tym. I nobilizacja. Nigdy nie miałem. Ale dobra panowie, ja po prostu kiedy będziemy grać, sobie zobaczymy. Trzeba mamy tutaj kilka jako Scoia'tael, Północy, mamy Ard Skellige. Ja się to olewam. Potem wyżej, nie, nie chcę wyjść z gry. Oczywiście możemy też grać online lub multi, czyli, przepraszam, online lub offline. Jako w tym, ale ja na razie zobaczę do sklepu. Jak widzimy, mamy tutaj sklep, będzie można...
Klient ma zawsze rację.
No oczywiście, kto pamięta tego starego goblina, niech napisze w komentarzu. Hmm. Okej, to jak widzicie, będziemy mogli sobie kupować takie beczki. Świnia. Co będzie po prostu karty można zdobywać. Ale na razie nie, na razie sobie otworzymy kilka beczek, bo dostaliśmy. Jak widzicie, mamy dwie beczki. Tam w ciągu gry będziemy mieć. Na razie zobaczmy sobie, spróbujemy otworzyć. Co to będzie. Ach, niestety nie do mojej talii. Okej, zobaczmy z Ard Skellige.
Nieźle.
Większa za Ocerys. No, taka sobie. Wszystkie jednostki krasnoludów. No, do Scoia'tael może być dobra.
O.
Większa siłę o cztery. Taka sobie.
A.
No i losową kartę specjalną inną niż złotą staje. No, to może być ciekawe nawet.
Imię
A, mam jeszcze dobry wybór. Zagraj Eder, Eder Eredina. To było z tych potworów. To nie za bardzo moje. Zostaw tę jednostkę na polu końcu. Bardzo ciekawe, tym bardziej, że Zoltan Chivay ma do ataku pięć. Geralt Arden. Przesuń wszystkie jednostki do strzału zmniejsz ich siłę jeden. No, to jest nawet ciekawe. Ja chyba... Czekajcie, Zoltan Chivay niestety działa tylko w Scoia'tael, więc weźmiemy Geralda. Tak, resztę zostaną osunięte. No, nie jest źle. Otworzymy jeszcze jedną skrzyneczkę, bo i tak mieliśmy dwie. Zobaczmy, co tak możemy znaleźć. Zacząłem poziom pierwszy, pewnie znajdziemy dalej. Ale takie sobie. To mamy jedną normalną. Przesław adrenaliny, staw jedną jednostkę na polu. Ech, to dobra karta, kurwa, jeżeli nam się jeszcze trafi jakaś porządna, co się cofa, to może być ładne combo. Scoia'tael, Brygada Wejren, ale ma siłę ośmiu, co mogę wybrać pewnie na A, gdzie mogę postawić? Pewnie czy będzie to piechota, czy to będzie łucznicza. Usuń z gry lotową kartę z dozwolonego cmentarza i daj siłę do jego jednostki. No, jeżeli mieli jakąś kartę plus osiem, może być nawet dobra. Glak, odporność na mgłę. No, to może być nawet ciekawe. Okej, i zobaczmy jeszcze.
Więcej!
O, mamy tutaj Talar, tylko kurwa! Ja wolałem Stalara przez zaklęcie. Ja Talara wolałem, jak grałem zawsze w, w Wiedźminie Trójce. Oczywiście kto chce zobaczyć Wiedźmina Trójkę, to zapraszam zawsze na mój kanał. Mam tam nagrane całą kolekcję z Wiedźmina Krew i Wino. Bomba dynamitowa, przywróć wszystkie jednostki z pol bitwy do siły bazowej. Bardzo interesujące. Już jedną kartę, następnie odrzuć jedną i wymień karty w liczbie jeden. Ja wezmę chyba bombę, będzie lepsza. Tutaj. No, nie jest aż tak źle. Okej, tutaj będzie można...
Beczki na każdą kieszeń!
E tam. Ja niestety nie mam pieniędzy, jak widzicie, pewnie będzie można używać tylko karty. Dobra, my zobaczmy, jak się dokładnie gra. Może zrobimy jedną grę sieciową. Jako w tym, żebyśmy zobaczyli, jak porządnie grać. Albo możemy zagrać jednoosobową, taki na trening, ale mi na razie, jak widzicie, kampania nie działa, więc tutaj najlepiej zagramy sieciową, zrobimy potyczkę. Oczywiście talię północy. Na razie nie będę modyfikował, zagramy normalną talią i zobaczymy, panowie, jak będzie pierwszy mecz. Oczywiście postaram się też nie tylko tą, ale powiem wam od razu, to te wprowadzenia, które są początkowe, na pierwsze oko naprawdę ładnie to zrobili, ale jest dużo rzeczy do poprawy.
Jakieś ostatnie słowa?
Okej, mamy Eredina kontra Foltest.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Okej, niestety tutaj chyba nie mamy tej samej opcji z Foltestem. Okej, zobaczmy, co możemy wymienić. Brzask, stwórz zagraj kartę Czyste Niebo. Absolutnie nie. Ja ją wymienię, nigdy nie używałem tego gówna. Epidemia, zniszcz najsłabsze jednostki na polu bitwy. Ja to mi się przydam.
Niebieskich pasów. Wymienię brzask. Inżynier zwiększy septą to... Nie, wystarczy mi. Dwie karty. Nie więcej. Okej, na razie my zaczynamy. Okej, my zobaczymy chwileczkę siłę. Stwórz i zagraj wierną kopię wskazującej bazową jednostki do swojej tej. No to nie jest źle. Okej, jaskółka na razie mi nie jest potrzebna. Nobilizację. Przemień złot... Przemień złote karty wszystkie egzemplarze skazanej jednostki po stronie do końca momentu usunięcia. Okej, my zaczniemy na razie od kedweńskiej. A, mogę sobie wybrać gdzieś, no super. Myślałem, że będzie tylko działać na dwie strony. My zaczniemy na razie tutaj.
Aha, kłopoty idą.
Dlatego, że jak widzicie, nasze jednostki są bardziej te siłowe, które żyjemy, więc redańską. Po prostu bardziej nam wolę. A, już używa dziki gon. No, jako w tym. Znam, tylko tu są komo po prostu, co dodają. Odporność na mróz. Oczywiście możemy zniszczyć jego, zniszczyć najsłabsze jednostki na polu bitwy oprócz złotych. To można byłoby zrobić combo, gdyby on się trochę osłabił. Mm, co by tutaj użyć? Wskaż to są jednostkę na polu i zagraj egzemplarz stali. Wskaż jedną brązową. To by się zrobiło combo z rycerską. Zmniejsz siłę jednostki na polu rywala. Dobra. Oczywiście my osłabimy tego. Zobaczymy, co on odpierdoli. Nie wiem, czy można pisać w grze. Mm, chyba nie ma opcji. A, baba wodna. Zobaczmy, co tutaj robi. A, obniża po prostu stworzenie efekt deszczu. No, to może być problem. Okej. Niestety to mi się to nie opłaca. Zwiększyły jednostki nic po swojej stronie. Nie.
Elfy do piachu!
Oczywiście my zwiększymy jego.
Śmierć idzie do ciebie.
Skurwysyn. <clears throat> Przepraszam. Okej, on nam zniszczył jednostkę. On ma cztery i ten. Gdybyśmy się pozbyli tego gówna. Jedną kogoś wskazówki nie. Najsłabszą. Ja wolałem tą zniszczyć. Wiem, że to może być głupota, ale zrozumiecie potem. Okej, mamy czternaście, siedemnaście, mamy dziesięć. Niech on zapauzuje. Też pamiętajcie, że musicie wiedzieć, ile obliczyć.
Chcesz mnie połaskotać?
A Sara! O! Nie myślałem, że będzie w tej armii. No dobrze. Przemień kartę wszystkie egzemplarze skazanej jednostki.
Skarż brązową jednostkę na polu zagraj egzemplarz stali. To wiecie co?
Przecie nic nie mamy.
Oczywiście my tego zagramy. Razu powiększamy siłę i zrobimy na niego. Mamy combo, już mamy dwadzieścia jeden. Okej, zobaczmy co... Mgła! Cholera! Jeszcze tego brakowało. No dobrze, tam nie jest problemem. Więc tak, mamy trzydzieści dwa dziewięć. Nie wiem, czy tutaj działa też na trzy tury. Tego nie mam bladego pojęcia. Cmentarz, talia, nie. Zmień wszystkie złote. Na złotych efekt nie działa! Pomyślałem, więc mamy trzynaście. Zobaczymy, co on zrobi. A on już spasował. No, znaczy, że ten... Zobaczmy chwileczkę. cztery, trzy, musimy... Wiecie co, ja też zapauzuję. Będzie lepiej. Dlatego, że mamy... Nie ma problemów, dlatego, że... I tak, jeżeli coś, to my zdobędziemy. Jednostka... Okej. On ma siedem kart kontra pięć. A, ile on... A, można dropować jednak, kiedy się wygrywa. O, ho, ho! Trafiliśmy na Geralda, super. Mamy przewagę. Teoretyczną. Zobaczmy, co on odpierniczy. Oponent pasuje. Znaczy, on chce, żebym stracił kartę. Tutaj najlepiej coś zagrać słabego. Zwiększ pole o każdym razem, gdy po tej stronie pojawia się złota karta. Mmm, tu może być ciężko. Wierną kopię wskazanej po stronie. Nie, ja niestety będę musiał użyć i stracić jedną kartę. On już spasował. Przetrzymujemy pauzę. Okej, no i mamy jeden jeden. Okej, niestety mamy nieprzewagę, bo mamy mniej kart. Okej, i niestety mu zostaje ta karta. Okej, Kaedweński inżynier. Dostaliśmy. I na, zaczynamy. Okej, jeżeli pojawi się złota karta, zwiększ siłę o dwa za każdym razem, gdy po twojej stronie. Dobra, zaczynamy od wieży. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Ale skąd on złoczył kartę Skellige? A nie, to nie jest karta Skellige, co mnie pierdolę? Okej. Okay. Wierną kopię schodzącej brązowej karty po twojej stronie. Nie, to jest karta... Nie, nie, to nie jest karta Skellige. Cholera, mi się zaczyna mieszać. Ej, i dlaczego? A, bo on odporność na mróz. No dobra, Kaedweński inżynier oblężniczy, włożymy go na środek.
Czego chcesz?
Oczywiście my tak stwierdzimy. No i powiększyliśmy naszą siłę, nawet jeżeli miał do jedynki. Więc nie jest aż tak źle. Mamy sześć punktów kontra trzy. Duch lasu, złota karta. Na szczęście oni chyba też są osłabieni. Kurwa, ile on zboostował się? Ile one mają siły normalnie? Po jeden! Więc w teorii mógłbym nawet spróbować użyć.
Okej, czyste niebo lub przełom. Dodajcie tylko losową kartę przeciwnika, zagraj ją, usuń efekty pogody i przywróć jednostki sobie przez niej jednostki do siły bazowej. Będzie lepiej, dlatego że mamy tą. Okej. No i świetnie, nawet wyeliminowaliśmy mglaki. Mamy lekką przewagę. Zobaczmy, co mamy dalej. Na razie przegrywamy. Skurwysyn! <clears throat> Przepraszam. Na szczęście możemy zawsze zrobić kopię. Byśmy zrobili nawet przy używaniu chyba Geraldu. Czy działa na złoty, brązowej? To dobrze, nawet może wyjść combo. Okej, my używamy Geralda z Rivii.
To twój zły dzień.
I ten się wzmacnia. Mamy już dwadzieścia dwa punkty.
Zaraza.
Kurwa, on też miał to samo, skurwol. No dobrze. Tutaj, jeśli to Wiedźmin zwiększy... Tak, mam Wiedźmina, super. No to nawet nie jest źle.
Zaranowida!
Wiem, że osłabiłem. Nie ma problemu.
Śmierć idzie po ciebie.
Skurwol! Wiedział o tym. No dobra, użyjemy foltesta.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Okej, nie mam wyboru. I zostaje mi jedyne kompo z jaskółką. Zobaczymy, czy się uda. Kurde! No to chyba to wygrał. trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem. A, nie mogę tego użyć? Czekajcie. Jeśli... Więc tak, zwiększ jednostki innej niż złotą. Cholera! No to to wygrał już. Mogę jedynie tak zrobić, ale to już jest jego, on to wygrał. No niestety, panowie. A karta specjalna, mnie osłabiam. Ja już przegrałem, nie mam nic. To jest jego. Niestety, jak widzieliście. Jak na pierwszy raz grałem, no przegraliśmy dwa do jednego. Oczywiście mu pogratuluję, bo dobra gra. A, trzynasty poziom. Hm. Jak widzicie. No i oponent dostał, ja nic nie dostałem. Dobra, my wychodzimy. No i widzicie, tak po prostu wygląda. Dobra. Spróbujmy zrobić drugą. Nie trzy karty. Nie, gramy zaraz północą. Zobaczymy, trafimy jakiegoś słabszego, kurde, trzynasty level. O wiele bardziej zaawansowany ode mnie gracz. Bo nie grał już od samego rana. Może wyjdzie nam lepiej teraz.
Zginiesz, robaku.
He, siedemnasty, no.
Zewrzeć szyki!
Kurde. No ale dobra, tak się, się uczy na graniu.
Zobaczmy. Eredin gra na zimnie, więc brzask będzie im potrzebny. Hmm. No, za dobrze z kartami nie siedzimy. To zostawię. Ja wywalę tą kartę. Balista. Z pięcioma zmniejsza obrony. To może być dobre. On mi będzie zimił najbardziej tę piechotę, więc usubimy piechotę. Skrześ nocą jednostkę! Może być dobre. Yy, a brzask ja wywalę. No! Jest kółka, no nie jest aż tak źle. Okej. Zaczynam Katari z władcą Eredina. No to samo co widzieliśmy. Ale my zrobimy troszeczkę sprytni tym razem, pozbędziemy się od razu. Żegnam. Zeliminowaliśmy wszystkie komba. Starożytny mglak. No nieźle. To wolę na razie trzymać. Niestety żadnej karty nie mamy złotej. A złote pasy mi się chwilowo nie opłaca używać. I tak nie mam złotych kart, więc użyjemy wieży. O, już pasował. A, już wiem dlaczego. On chce, żebyśmy mieli mniej kart. sześć trzy, potrzebuję trzech punktów. Chyba że mu wyeliminuję. Niestety one nie zostaną mi. Jaskółka mi jest potrzebna. No dobra. Wiem, że nie robię błąd.
Elfy do piachu!
Okej, no i stopujemy. Okej, spasowaliśmy, wygrywamy pierwszą. A on zostawił swoją potwora. Mamy balistę. I mamy nobilizację znowu. Okej, my zaczynamy. Zacznijmy od poroży. Od razu usuniemy jego stworka. Wtedy ma przewagę, bo ma dwie karty więcej. Znowu, kurwa. Ładnie mu wyszło. Patrzcie, jak to działa. Przemień złote karty wszystkie egzemplarze skazanej jednostki po twojej stronie do końca rundy lub do momentu jej usunięcia. Znaczy ja muszę mieć tutaj. Zobaczmy, co mamy w cmentarzu. Um, mogliśmy użyć komba. My na razie użyjemy balisty. Obniżymy jego siłę o dwa.
Nie myśli co robi, zobaczmy co zrobi. Jest ciekawe. Tak, chyba minutę jest kompulsywnie czasu. Utopcem. Co daje utopiec? Odporność na deszcz, przejść jednostkę rywala. Mm, to już mi nic nie ma. Na mnie. Ja chyba użyję znowu balisty. I oczywiście osłabimy jego. Poroża! Kurwa! Wiedział, że to zrobię, no. Nie jest dobrze. Okej, no to my użyjemy teraz mówię, dwóch przemian.
Za króla!
Zobaczymy. No kurde, miał trochę więcej fuksa ode mnie, no. Może się zdarzyć. Oczywiście możemy to spróbować wygrać dwa do zera lub ten. Gęsta mgła. Okej, próbuję dwóch przemian tą kartę w złotą do końca rundy lub do momentu jej usunięcia. Więc tak, zobaczmy na chwileczkę jedną sprawę. On jest strzelcem, dostaniemy trochę w dupę. Powinniśmy nawet spasować w teorii.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Tak myślałem! I oczywiście użyjemy na niego komba. dziewięć.
Opór jest bezcelowy.
Ku... <laughs> Dzięki! Okej, jest dobrze. Nawet lepiej niż myślałem. Oczywiście to jest złota karta. Kurwa, mogłem użyć wcześniej. No dobra, to nie jest problemem. Ale możemy zrobić nobilizację. dwadzieścia jeden. On ma sześć kart, pięć. Albo spasować. Tylko że ja wtedy na tym stracę. Hmm. Lekka jazda. Nobilizacja. Tak, usuję, użyjemy ją. Ale on pójdzie tutaj. Nie! Spasujemy. Spasujemy, będzie lepiej. dwadzieścia dwa. Ok, no i mamy jeden jeden. Okej, na szczęście ma gównianą kartę, to się samą usunęła. <laughs> Okej, no to zobaczmy, co on zacznie. Jakby... Nie, jest dobrze, co ja gadam. Okej. Lekka jazda.
Ha! Nareszcie!
Oczywiście spróbujemy zrobić combo z nobilizacją.
Nie ma ucieczki.
Osłabił mnie lekko. Użyjemy ponownie.
Ta jest!
Zobaczymy, co on chce zrobić.
Ucieczki.
Nie jest problemem. W teorii ja chyba wiem już, o co mu chodzi. Co zrobić porożem. Są już złote. Już mi nic nie zrobi z nimi.
Dziki gon, eredin, cholera. Wskaż wierną brązową. To nie jest problemem.
Lepiej się poddaj.
siedemnaście. Na szczęście mam jeszcze kombo, gdyby coś ze skółką. Jeżeli on użyje dobrego klimatu, to będzie po nim. Co on zrobił? Nie zrozumiałem. Rozdarcie. Kurwa.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Wiem, że straciłem. Nie obchodziło mnie to. O kurwa, ta karta nie działa na nie. Szlak! Wygrał to. Myślałem do cholery, że to zadziała ta karta, jednak nie. No i spierdoliłem to. Spierdoliłem. Niestety, źle przeliczyłem. No. No widzicie, nie jest prosto. Dobra, spróbujmy inną talią. Wiem, że idzie mi gówniano, ale widzicie, że to jest... Jak trafiłem na graczy, którzy mają siedemnasty, dwudziesty level, są o wiele, wiele trudniejsi. Ja jestem dopiero na pierwszym.
Naprzód! Do boju!
Dlaczego? No, dlaczego jak ja muszę trafić ten? Dobra.
Słowa?
Nieważne. Znaczy co mamy? Gęsta mgła, brzask. Oczywiście walimy brzask. Sienny mróz jest ciekawy. Mm. Umiejętności. Jaskółka mi trochę ten level trzymać. Stój, zagraj kopię bazową. Nie, tak zostawimy. Zakończ wymianę. Te dwie wystarczą mi. Okej, zaczyna nasz przeciwnik tym razem. A nie, to ja zaczynam, co ja pierdolę. Okej. Zacznijmy od krabopająków. Musimy mieć ich kilka. Nie, mieliśmy tylko jedną. Szkoda, myślałem, że będzie więcej komba. A, krowa czempionka. Kto pamięta krową czempionkę? Stwórz kopię bazową, nie. Brak umiejętności. Użyjemy ten. Piorun Alzura. Nie wiedziałem, nie znam tej karty. Niebieskiego starcie jeden. To nie, to nie. Ja wolę użyć combo na golema. Mróz.
Użyjemy wszystkich jeźdźców gonu. Niech on myśli, że ja nie mam.
Elfy do piachu!
Cholera. Użyjemy efekt mrozu. Tak, królowa czempionka nie będzie już nic warta. Wiem, że potem ona stanie się bestią plus osiem, ale widzicie, i karty już są zmodyfikowane, gram chwilową...
Nienawidzę potań.
Kurwa, Gera... Gerwanda użył. Hmm. Mgła. Nawet mi się tutaj kurde nie przydam. Hmm. Można zrobić combo. Ale ja nie chcę tak tracić combo, no. Jeżeli ja to użyję... Nie, zostawmy mu. Tylko w tym... Jest problem, chociaż stracił Geralda. To jest trochę przewagę mam. Okej. No tak myślałem, że będzie oczarta. Gdyż królowa czempionka tak działała. Gesta mgła i Geralda. No, nieźle. On powinien z teorii spasować.
Czego chcesz ode mnie?
No kurwa, combo robi. Może być ciężko. Jednego z gon gonu.
Moje badania są ważniejsze niż to.
Kurwa, co to ma być? Mniejsze. A, to są in... rzadsze karty. Mgła. pięć osiemnaście. Czyste niebo. Kurde, dobra. Użyjemy jeszcze raz gęstej mgły. Jeżeli źle pójdzie, użyję Eredina. No, skąd ma tyle? Shit! Dobra, musimy zagrać Eredina. Nie mam wyboru. dwanaście ma dwadzieścia sześć. Co on tak mi wystrzela? Kurde, przecież to nie jest złota karta. Odporność na mróz. Stwórz kopię za sobą wszystkich jednostek roju. Rój. Dzikiego golema. No nie mam wyboru. On ma bardzo wysoką przewagę. No, rozdarcie. Cały czas wszystkie trafia perfekt karty. No. Szczęście to jeszcze nie koniec. Możemy zawsze spróbować inaczej zrobić to.
Nie mam wyboru, ja nie mam nic praktycznie.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
On chce to wygrać, dlatego że on ma to. No tak, jeszcze skrzeszenie będzie miał. No to ja to już chyba przegrałem.
Nie ma ucieczki.
Czekaj, jak to było? Jeśli ona zginie. trzydzieści trzy. No tak, jeszcze róg dowódcy. Co więcej, nie?
To twój zły dzień.
On jest... Nie, nie mam na to szans.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Wszystkie kopie, wszystkie te, mi nic nie wchodzi. Kopii tego nie mogę zrobić, mogę tylko do temu dowalić. On ma sześćdziesiąt punktów, a ja kurde trzydzieści, trzydzieści dwa. No i znowu przegrałem. Nawet jeżeli ten... Przegrałem dwa zero, ale widzicie, ich talie są o wiele, wiele cięższe. Mogę nawet trafić na tych, którzy kupują se karty. Albo wiecie co, zrobimy inaczej. Ja na razie przestanę na tym odcinku. Mam nadzieję, że te pierwsze obserwacje wam się spodobały. Ja w następnym odcinku zrobię sobie własną talię. Żeby tak po prostu nie palać jak muchy. Możliwe, że oni też sobie kupują karty, bo tak może być. I tak dalej, i tak dalej. No i po prostu mam nadzieję, że wam się to podobało. Nawet też przegrywałem jak kretyn, ale widzieliście, byłem bez szans za każdym razem. Oprócz tego kretyństwa tego wcześniejszego. No dobra, ale ja na razie z wami się żegnam. Dziękuję za uwagę. No i zobaczymy się w następnym odcinku. Siemanko!